Kto stawia serwer? <laughs> To są prawdziwe ścigałki. God damn it. Jestem Soniciem. No to co? Edgelord, co?
Sonic, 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 Sonic. Jeszcze raz to.
Uuu, Bus House. Widzę, zaczynamy od najlepszej moim osobistym zdaniem trasy. Okej, 5, 4, 3, 2, 1. Gra ma wygwizdane.
Ta branża.
Zobaczymy, czy się nie wypierniczy ten online, przysięgam.
Za wszystkie krzywdy sam przeproszę Boga.
Moi drodzy, zaczynamy. Let's f***ing go. Oh boy, to może być ciekawe, not gonna lie.
Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da.
Do mnie powiedziała dosłownie. No dobra. <laughs> Lecimy czy coś. Jestem ostatni. Kiju właśnie wyszła z gry. Dzięki, Kowal. Bierzcie tego Wispa, przysięgam.
Rzucam worki w tłum, tłum.
Okej. Team Ultimate, let's f***ing Clarion.
Ja robię dym w stodole.
Gra mnie robi, jak chce, przysięgam.
Wyalienowany bardzo.
Na kogoś mogę zagłosować. Zagłosuję oczywiście na siebie, że nikogo nie wywali. <laughs> Przysięgam. What the f... Jezu, gra znowu na samym początku zrobiła mi babola i będę na ostatniej pozycji przez tą cholerną grę. What the f is that? Ja nienawidzę tej gry.
Młody Jerzyk, bo chciałbym tylko przeżyć.
I'm the coolest, przysięgam, Shadow. O, do Xenixa trafiłem, celowałem w Kowala, sorry, Xenix. Ach, nie wygraliśmy, wow, naprawdę o jeden pieprzony punkt. Jestem wyżej od Kowala, to <laughs> chyba jednak opłacało się po tobie jechać. <laughs>